Cześć! Witam Cię w porannej sesji. To, w jaki sposób rozpoczynamy dzień, często odbija się na jego jakości w dalszej części. Zacznijmy od tego, że aby obudzić się wypoczętym i pełnym energii, musimy zadbać o odpowiednią jakość snu. Co ciekawe, podczas snu nasz organizm nie przyswaja wody, a stanowi ona aż sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent masy naszego ciała. Odwodnienie organizmu objawia się między innymi brakiem energii do działania. Dlatego warto już od rana zadbać o odpowiednie nawodnienie i wypić po przebudzeniu co najmniej jedną szklankę wody, najlepiej ciepłej. Dzięki temu nie tylko poczujesz się lepiej, ale również pobudzisz metabolizm. Warto też choć kilka minut poświęcić na tak zwany rozruch fizyczny, czyli jakąkolwiek formę aktywności, którą lubisz. To może być krótka porcja łagodnego stretchingu, jogi lub tańca do twojej ulubionej muzyki. Wspólnie zadbajmy także o swobodny, głęboki oddech. Prawidłowe oddychanie nie tylko pomaga odzyskać energię, ale jest też kluczową sprawą dla naszego zdrowia. Podczas medytacji naładujemy baterię na resztę dnia i rozpoczniemy go z pozytywnym nastawieniem i świadomym oddechem. Siedząc wygodnie i swobodnie, uświadom sobie swoje otoczenie. Skieruj wzrok gdzieś na przedłużeniu linii oczu, miękko obejmując uważnością przestrzeń, w której się znajdujesz. Upewnij się, że twój kręgosłup jest wyprostowany. Poczuj, w jaki sposób dociążasz prawą i lewą stronę ciała i zadbaj o równowagę. Przenieś teraz uwagę na oddech. Poczuj jego drogę w ciele. Poczuj wdech na czubku nosa. Uświadom sobie, jak powietrze przepływa przez drogi oddechowe i z wydechem wraca aż po czubek nosa. I w naturalnym dla ciebie rytmie spokojnie oddychaj, nabierając teraz powietrza nosem i wypuszczając ustami. Powoli, łagodnie zamknij oczy, przenosząc uwagę do wewnątrz. Jeżeli pojawiają się jakiekolwiek myśli lub doznania, pozytywne czy negatywne, bądź z tym, co jest.
Uświadom sobie przyjemny ciężar ciała i obserwuj płynny, naturalny rytm wdechu i wydechu. Poczuj, jak każdy wdech dodaje ci energii, a wydech przynosi odprężenie i ukojenie. Przypomnij sobie intencję tej medytacji i oddychaj z każdym wydechem, uwalniając się od wszelkich stresów, które mogą kumulować się w ciele. Jeśli rozpraszają cię jakiekolwiek myśli, po prostu wracaj uważnością do obserwacji oddechu. To normalne, że umysł może być rozbiegany. Obserwując oddech, poczuj, jak myśli zaczynają przepływać w twojej głowie, niczym chmury na niebie. Staraj się nie skupiać na żadnej z nich. Pozwól, aby oddech swobodnie przepływał przez ciało i w żaden sposób go nie blokuj. Płynny, spokojny wdech, płynny, spokojny, relaksujący wydech. Niczym przypływ i odpływ. Poczuj, jak umysł dostraja się do tego rytmu. Pozwól sobie na głęboki odpoczynek, uwalniając się od wszelkich blokad. Z kolejnym oddechem wróć do wdechu nosem i wydechu również nosem. Zostań w tej spokojnej i bezpiecznej przestrzeni tak długo, jak jeszcze potrzebujesz. Upewnij się, że twój kręgosłup jest nadal wyprostowany i kiedy poczujesz się gotowa lub gotowy, uświadom sobie ponownie swoje otoczenie. Z zamkniętymi oczami uśmiechnij się do wewnątrz. Podziękuj sobie za ten czas i z dużym wewnętrznym uśmiechem powoli otwórz oczy.
Unikaj gwałtownych ruchów. Daj sobie chwilę, aby wrócić do rzeczywistości i w swoim tempie, z dużą dozą łagodności, wstań, wyprostuj się. Jeśli tylko masz ochotę, poprzeciągaj ciało. I z nową dawką energii kontynuuj twój dzień. Mam nadzieję, że ta sesja pomogła ci się odstresować i zrelaksować. Wracaj do niej, kiedy tylko będziesz miał lub miała ochotę. I do usłyszenia w kolejnych.